Cześć! W dzisiejszym odcinku wejdziemy na Baranie Rogi. Jeden z najwyższych szczytów Tatr, wznoszący się na wysokość dwa tysiące pięćset dwadzieścia sześć metrów nad poziomem morza, a więc wyżej niż jakikolwiek szczyt, na który wejdziemy znakowanym szlakiem. Na Baranie Rogi prowadzi dość dobrze widoczna droga z Doliny Pięciu Stawów Spiskich. Przy odpowiednim przygotowaniu, znajomości terenu i sprzyjających warunkach jej przejście nie powinno być większym wyzwaniem dla doświadczonych turystów tatrzańskich. W opisie filmu umieszczę linki do przewodników, z których korzystałem. Pamiętaj tylko, że chodzenie poza szlakiem może się skończyć mandatem, problemami z ubezpieczeniem, a co najważniejsze, znacznie większym ryzykiem zabłądzenia i niebezpiecznych sytuacji. Zacząłem około szóstej rano w Starym Smokowcu, skąd zielonym szlakiem podchodziłem na Hrebienok. Następnie, trzymając się tego samego szlaku, mijałem wodospady zimnej wody. Idzie się bardzo przyjemnie, a po drodze mija się kilka schronisk. Całe to podejście bardziej szczegółowo pokazywałem w poprzednim filmie przy okazji wejścia na czerwoną ławkę. Chętnych odsyłam do tamtego materiału. W tym filmie skupimy się bardziej na samym podejściu na Baranie Rogi. Zielonym szlakiem idziemy aż do chaty Teryho w Dolinie Pięciu Stawów Spiskich. Podejście zajęło mi niecałe dwie i pół godziny i było bardzo widokowe. Tam już mamy chatę Teryho i ogólnie taka najpopularniejsza ścieżka obchodzi staw z tej strony. Ja widziałem na mapie, że da się też obejść go tędy i przyszedłem właśnie od tej strony. Chociaż wydaje mi się, że ta pierwsza wersja byłaby wygodniejsza. I teraz wydaje mi się, że nie powinno być tutaj większych trudności z trzymaniem się odpowiedniej drogi. Tak jak się jej gdzieś tam uczyłem i się z nią zapoznawałem, to wydaje się, że powinna być w miarę klarowna. Tutaj na początku to ścieżka jest raczej dość dobrze wydeptana. Dużo świstaków słyszę. Może będzie w końcu okazja jakiegoś wypatrzeć. No i w sumie ciekaw jestem, ile mi to zejdzie, bo do Terycha szło się naprawdę dobrze. A po zejściu stąd chciałbym jeszcze przejść sobie czerwoną ławkę i właśnie przez Zbójnicką chatę wrócić do Smokowca. Jest też sporo kopczyków na tej ścieżce, więc jakby też jest taka dodatkowa pomoc. No i najpierw wydawało mi się, że nikogo tu nie widać, ale już widzę, że gdzieś o tu są dwie osoby. Tam dalej też idą jakieś większe grupy, więc sam tu nie będę. Bardzo ładnie z tego naszego podejścia widać lodowy szczyt. Gdzieś tutaj jest ten pewnie lodowy koń. I szczerze to bardzo chciałbym tam pójść, ale jakoś tak jak czytam o tym lodowym koniu, to tego trochę się obawiam. Wydaje mi się, że lepiej będzie jeszcze porobić trochę tych takich prostszych pozaszlaków. Ale jeżeli ktoś z Was był na lodowym od strony właśnie lodowego konia, no to też może napisać w komentarzu, jak tam było. Pomimo tego, że nie idzie się jakoś super wygodnie, to jednak dość szybko nabiera się w wysokości. My musimy dojść gdzieś tutaj, na Baranią Przełęcz. Nawet widzę kogoś tam przed sobą. No i wtedy z przełęczy dalszy szlak będzie już trochę bardziej zawiły. Do tej pory droga naprawdę bardzo klarowna. O, jeszcze kilka kozic udało się tu spotkać. Szczerze to nie wiem, co one tam jedzą, ale coś tam sobie skubią. A tam w oddali nawet małe widać. A tymczasem zbliżam się już do żlebu, którym właśnie będziemy podchodzić na Baranią Przełęcz. Mijałem się przed chwilą z jedną osobą, która schodziła z góry i mówiła, że jest tam gdzieś wyżej przewodnik, który nie jest zbyt zadowolony z obecności tu innych osób, więc zobaczymy, jak będzie wyglądać spotkanie z nim. To rozpoczynamy to podejście żlebem. No i co, jest krucho, ale to akurat zaskoczenie nie jest. Wydaje się, że tu na początku można sobie iść tą lewą częścią. Wiem, że gdzieś tam wyżej raczej bardziej zaleca się iść prawą stroną. Są też warianty, które mówią, żeby iść tą grzędą, ale wydaje mi się, że ten żleb wygląda ok. Jak będzie źle, to sobie odbijemy w bok. Widzę, że tutaj też bardzo szybko nabiera się wysokości. Nie ma tu jakichś takich trudności, jedynie trzeba zastanawiać się, którędy iść najlepiej. Ja nawet przed chwilą trochę za bardzo trzymałem się tej prawej strony i nawet z pół metra musiałem się cofnąć i zejść bardziej tutaj do lewej. No tak, to to już powinna być przełęcz. No tak, nawet widać tam w oddali zielony staw Kieżmarski. Okej, czas ruszać dalej. Widzę, że moja dalsza droga prowadzi tam. A też schodzą właśnie jakieś osoby, to chyba nawet sobie tutaj poczekam. Zaczekałem i minąłem się z tą schodzącą grupką. Czy to byli jacyś biegacze? Przewodnika nie było. W ogóle widoki tu już są rewelacyjne. Okej, jest kotwa, która tutaj może pamięta czasy jakiegoś starego szlaku. Wiem, że na pewno kiedyś był szlak na Baranią Przełęcz. A i teraz po lewej czy po prawej? To jest dobre pytanie.
Zapewne trzeba zejść tu i później cisnąć tam pod górę. Albo nawet tak. Teraz idziemy między tymi skałami. I tutaj jestem pewien, że właśnie tak miało być. Więc jest spoko. No i tak, i będzie teraz trochę podejścia tam w górę. O, a z tyłu jaki piękny widok. No, nieźle. No to ruszamy pod tą górę. Nie ma innej opcji. Tu się wydaje, że będzie fajne przejście. Chociaż leży trochę tych takich luźnych kamyczków. Więc trzeba być czujnym. Czujnym i cierpliwym. Tak mi się wydaje. Mi się nie śpieszy, więc mogę sobie tu na spokojnie wszystko analizować. Okej, myślę, że teraz musimy iść tam. Kojarzę to miejsce z opisu. Okej, zbliżam się już do samego tego miejsca, co wcześniej pokazywałem, że kojarzę z opisu. Z dalsza wydawało się, że może być to trudniejsze do przejścia. Chociaż tak z bliska, jak już tu jestem, to chyba tak aż nie będzie. Mam nadzieję, że mi się tu plecak zaraz nie przyklinuje. Jest dobrze.
Uhuhuhuhu. No, to wygląda pięknie. Kurczę, tam dalej w ogóle Kieżmarskie. Widać nawet kawałek grani wideł. Tutaj z Łomnicy. No, nieźle. Teraz widzę, że jakoś tam trzeba się dostać. Tam jest już sporo kopczyków. I wydaje mi się, że jak przejdziemy to, to że już będą takie trochę mniej wymagające te fragmenty. Tutaj po drodze teraz to trochę trzeba było rąk poużywać. Też oczywiście nie było to jakieś tam trudne, ale na przykład jak byłem tydzień temu na szatanie, no to myślę, że szatan jednak był troszeczkę prostszy. Więc jakbym miał w ogóle robić taki pierwszy pozaszlak, to no zresztą ja siłą rzeczy pierwszego zrobiłem szatana i wydaje się, że on był trochę lepszym wyborem niż Baranie Rogi. Ale to wszystko też zależy od tego, kto ile chodził wcześniej, jak się tam przy tym wszystkim czuł i tak dalej. Pewnie nie ma reguł. Ale możecie nawet napisać w komentarzu, jaki wasz był pierwszy szczyt poza szlakiem. Ciekaw jestem, czego będzie najwięcej. Dobra, są kopczyki i widać dwie osoby z liną, więc zapewne przewodnik. Ciekawe, jak to spotkanie będzie wyglądać. Tutaj też widać, że ścieżka jest nieźle wydeptana. Cześć. Nie no, okej, nie było problemu. Zapytał tylko, czy Polak. I w sumie nie wiem, czy on pytał, czy ja jestem z przewodnikiem, czy że czy ja jestem przewodnikiem. Wydaje mi się, że chyba czy z. Ale w sumie to widział, że idę sam. Gdybym miał przewodnika, to chyba by nie szedł kilometr za mną. Ale mniejsza o to. Grunt, że już jesteśmy niemalże na szczycie. No on, widzę, z tą swoją klientką nie miał zbyt dobrego tempa, więc mam nadzieję, że oni zdążą zejść do żlebu i żlebem też, zanim ja tam dojdę. Kurczę, no ale widoki są niesamowite. Bardzo mi się tu podoba.
To czas na ostatnie podejście. Tu jest fajna miejscówka do spania. Praktycznie pod samym szczytem. Gdzie będzie wierzchołek? Pewnie gdzieś tu. Tu się wydaje, że powinien być najwyższy punkt. Tak, już kojarzę miejsce. Kurczę, całkiem szybko to poszło. Myślałem, że wolniej będę tutaj szedł. No ale fajnie. Mogę sobie na spokojnie tu posiedzieć i odpocząć. Plan mam taki, żeby zejść jeszcze do Terycha i wrócić sobie przez Czerwoną Ławkę. Generalnie pomysł jest taki, że to będzie drugi film, więc jak ktoś by chciał, to tamto może zobaczyć w poprzednim. No jest po prostu niesamowicie. Siedzę sobie sam na szczycie, bo nikogo więcej tutaj nie ma. Wcinam sobie żelki. Mam zapas czasu taki, że nie muszę się nigdzie śpieszyć. Kurczę, no rewelacja. Widokowo jest naprawdę super. Szczerze nie sądziłem, że będzie aż tak fantastycznie. Siedzę sobie teraz i gapię się na ten lodowy. Tam dalej też fajnie widać Gerlach. Ale nawet z tej perspektywy, co ja teraz jestem, to widać, że no lufa na tym koniu pewnie musi być niezła. Okej, za mną jest kawałek grani wideo, a to już w ogóle inna skala, ale tamtego to ja nawet nie biorę pod uwagę, że <laughs> kiedykolwiek się tam wybiorę. Ten lodowy, kurde, chciałbym. Zresztą kurczę, no sami zobaczcie. Tu mamy lodowy, a tam Gerlach. Ale no cała panorama jest tutaj fantastyczna. Sławkowski, tu pośrednia grań. Pośrednia to teraz widać, że jest wyraźnie niżej niż my. A właśnie, a propos wysokości, to też póki co najwyższy szczyt, na jakim tu w Tatrach byłem. Bo to jest jakieś dwadzieścia trzydzieści metrów wyżej niż Rysy. No jak się z tej strony patrzy, to te widły to naprawdę musi być kosmos. No a tutaj są same te właśnie skałki, którym szczyt zawdzięcza swoją nazwę. No i tutaj jest taki ten punkt, gdzie wszyscy robią sobie fotki. Ja też spróbuję zrobić jakieś selfie. Liczyłem, że ktoś tu będzie jeszcze i że po prostu ktoś inny zrobi mi zdjęcie. Ale wcześniej widziałem jeszcze jakichś ludzi, to może zanim ja zacznę schodzić, to może oni zdążą tu dojść, bo kurde, tak jak wcześniej na początku ich widziałem przy stawie, to w sumie nie byli tak bardzo daleko. Dobra, i generalnie na zejściu poszedłem na początku trochę inaczej, bo widziałem, że ten przewodnik, że on schodził w dół do innego miejsca niż ja wyszedłem z tej grani. No i tutaj też jest przedeptana ścieżka. Miałem nawet przed chwilą taką większą ekipę, która tędy przyszła.
Trochę chwilę pogadaliśmy. Jak oglądają, to pozdrawiam. No i wydaje mi się, że przejdę tu i zresztą i tak dopiero co już widziałem tą Baranią Przełęcz. I w sumie może nawet część tych takich fragmentów, co wydawało mi się, że mogą być mniej przyjemne na zejściu, to się uda ominąć dzięki temu. Kopce też są tutaj, tak czy inaczej. Aha, no tak, ja szedłem tam w górę, a okazuje się, że i tędy można. Więc faktycznie część tego takiego bardziej fragmentu, gdzie tam trzeba było się ciut powspinać, się omija. No i szczerze mówiąc, tutaj to wcale nie schodzi się tak źle. Tam niżej, wydaje mi się, że w tym żlebie nawet może być gorzej niż tutaj. Chociaż no też jest tych kamieni dużo. Kurde, teraz to już czuję, że mam w ogóle dużo kamyczków w bucie od tego gruzu, co tu co jakiś czas schodzi razem ze mną. Ale już praktycznie jestem na tej przełęczy. Czy ja tędy szedłem? A, dobra, już wiem, tędy szedłem. Dlatego nie skojarzyłem od razu. Cześć.
Cześć. Jak tam?
Hej. Tak, jest.
Są tam kopczyki, jest tu droga, tak? Dobrze idziemy.
No, jest okej, dobrze. Jestem już praktycznie przy schronisku. Akurat ten przewodnik z klientką teraz idą dwa metry przede mną, więc udało się ich tu jeszcze dogonić. Nie wiem w sumie po co, ale każdą osobę, co teraz szła pod górę, to pytał, czy jest przewodnikiem. No i cóż, do tego miejsca wyszło mi pięć godzin i niecałe trzydzieści minut, licząc od Starego Smokowca. Nie podam wam teraz dokładnego czasu w dół, ponieważ idę sobie coś tam chwilę odpocznę przy schronisku i pójdę jeszcze na tą czerwoną ławkę, więc po prostu kontynuuję jeszcze łażenie dzisiaj. Pamiętajcie napisać te rzeczy, o które pytałem wcześniej w trakcie filmu, o same tam trudności, o baranie rogi i tak dalej. I co? Jeżeli się podobało, to zachęcam do subskrybowania, do zostawienia łapki w górę i do zobaczenia w kolejnych filmach.